Ludzie, którzy obserwują nas, tych, którzy mieszkają w Ameryce, mają i myślą, no hej, to dobrze, znowu sobie pojechała na wakacje, oj, znowu gdzieś tam jest w takich miejscach, ale nie zdają sobie sprawy, ile ten amerykański sen kosztuje. I nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie, ile trzeba zapłacić za te wszystkie przyjemności, ale jakim kosztem i jakich poświęceń bardzo często trzeba było dokonać, żeby móc, no, funkcjonować w taki sposób. Wzięło kredyt na studia, byli na tych studiach, a w dalszym ciągu nie mogą znaleźć niestety pracy i to, co <laughs> nauczono ich na studiach, to to jest wciąż tylko i wyłącznie teoria, a nie ma żadnego zastosowania w praktyce. Ta rodzina, która na przykład poświęca bardzo dużo czasu na pracę, tracą kontakt ze swoimi dziećmi, tracą ten wolny czas i nawet nie mają czasu na żadne przyjemności. Pracują, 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 a w momencie, kiedy chcą kupić domek, który kosztuje ponad czterysta tysięcy dolarów, trudno jest im uzyskać kredyt i możliwość finansowania jeszcze przy tych wszystkich procentach, które teraz są. Dodatkowa praca na przykład w McDonaldzie wiązała się z tym, że widziało się tam głównie młodzież, która dorabiała sobie i która gdzieś tam jakieś wyrabiała godziny pierwsze i doświadczenia w pracy zdobywała. Teraz bardzo często widzi się starsze osoby, które idą do tego typu pracy i naprawdę no, w niezbyt godziwych warunkach zarabiają niezbyt godziwe pieniądze, a powinni już w swoim wieku dawno odpoczywać i cieszyć się życiem. I słyszy się bardzo często głosy, nawet od tutaj ludzi żyjących latami, Amerykanów, mówiących, że ten American Dream to tak naprawdę już nie istnieje, on już jest martwy, więc nie ma co za nim gonić, bo teraz trzeba się skupić na tym, co tu i teraz, nie ma co za bardzo marzyć i e, rzeczywiście dążyć do czegoś, ponieważ jest to naprawdę trudne i graniczy prawie że z cudem.